Cześć, Maja i Dzisiaj specjalnie dla Was otwieram już 23 dzień kalendarza adwentowego.
Róża. A już jutro Wigilia.
Tak, został jeszcze jeden dzień do kalendarza adwentowego, a przecież przedtem, no przed chwilą otwieraliśmy dopiero 1 grudnia. Jak ten czas szybko mija.
No.
Okej, Róża, to otwieraj nasz kalendarz.
Cyferki są na deseczku i tutaj jest troszkę gwiazdki. No to to otwieram. Wow, to jest jakaś babeczka chyba.
Muffineczka. No fajnie.
Mafinka albo babka. Babeczka. Chyba.
Ej, moi kochani, patrzcie, moi kochani.
Albo mafinka.
Otwarte, otwarte. Dzisiaj będziemy otwierać 23. Otwarte, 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 otwarte. Zjadam 24 czekoladki. Otwarte, otwarte. Będziemy otwierać jutro. Otwarte, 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 otwarte i otwarte, i otwarte, i otwarte. Dobra.
Tylko 2 dni.
I tak teraz już w sumie zjemy sobie tą naszą jedną czekoladkę.
Znaczy jeden dzień.
Ona jest przepiękna. No po prostu tak mi się podoba ten dach. Po prostu mega jest. Jakaś ciężarówka tu jest? Czy coś takiego? Jakieś zabawki różne. Okej, ale ten dach jest mega. Po prostu jeszcze z tymi płatkami śniegu jest po prostu megaśny. O, też mamy muffinkę.
Co ja właśnie zjadłam. O, przecież muffinka. Wiecie co? Muffinka jest do jedzenia i my mamy muffinkę do jedzenia i mamy muffinkę do jedzenia, bo przecież muffinki się je. Dziwne.
Ej, Róża, a ty też miałaś takie paseczki? To patrzcie.
No to ja otwieram to. Mama mówiła, że to będzie bardzo, bardzo fajne. To mamy... Wow! Ja cię! Wow! Patrzcie! Są takie karteczki do naklejania.
Patrz, tu masz nawet dwa razy, dwa karteczki jabłkowe.
No? Tutaj jest zadanie.
Okej.
O! Serduszko.
Przygotuj z mamą albo z tatą kanapeczki.
Prościzna.
Okej, to teraz ja otworzę.
Ja jeszcze otworzę to.
Okej, to poczekamy na ciebie.
No to jest takie milusińskie, pan milusiński.
Nie, to nie jest misiu. Milut.
Tutaj zostało tutaj to jabłuszko. Ale słodkie to jest.
Ja cię kręcę.
Ile tego jest?
Patrzcie, tu mam takie. Tu się chyba oderwuje.
Ale nie!
Oj.
To się nie oderwa, to się nie oderwuje, Róża.
Dobra, to przykleimy. Tak. Dobra. Nie. Tutaj może mogę wam takie... Wykleję sobie jedno takie serduszko i zrobię mamie laurkę.
Dobra, to teraz ja otworzę moje, bo i tak się nie mogę doczekać, co jest w moim. Może będę miała...
Pewnie to samo.
A może będę miała troszkę inne? Zobaczymy.
A może to samo, tylko że naklejki.
Coś takie.
To samo.
Okej, mamy tutaj nasze takie ładne.
I mamy
Gdzie jest zadanie?
w tym leży.
To jest to kanapeczki. Aha, mamy. Dobra. Przygotuj aromatyczną herbatkę. O, fajnie! Dobra, moi kochani, to ja tutaj mam taką pyszną, owocową herbatkę i właśnie sobie ją uparzymy. Dajemy sobie herbatkę tu, a ja idę po wodę.
A ja będę robić kanapeczki. Ładnie ci to wychodzi, Maja. Jeszcze pięknie.
Okej, odniesiemy sobie.
Może troszkę cukru dasz.
Przemieszamy sobie jeszcze herbatkę. Ale ładnie pachnie, takim jeszcze, bo ja zrobiłam taką owocową i taką świąteczną i pachnie goździkami takimi. Pięknie. Właśnie zamieniłyśmy się miejscami i tutaj parzy się nasza herbatka.
A ja będę robić kanapeczkę i to mu tyle tak ładnie pachnie. A tata ze mną będzie robił, tylko że jest przy kamerze.
Jestem, jestem tutaj z wami.
No to ja zaczynam robić. Zabieram troszkę masła.
Właśnie pomagam Róży tutaj w kanapeczkach. To może ja ci posmaruję masełka, a z nutellą to sobie już chyba poradzisz, co?
Mhm. Ja będę miała to. Kanapkę. A nie tak dużo.
Przecież, że ja i tata nie lubimy tak dużo masła.
Spokojnie, teraz zetrze. Tylko wiem.
Tutaj za dużo. Smaruję naszą czekoladką. Jaka ona ładnie smaruje. Nie wiedziałam, że tak czekolada ładnie smaruje. <laughs>
No, <laughs> za chwilę że tak całą garść, tak ciup, ciup, ciup.
Jezu.
Am, niam, niam. I na drugą ciup, ciup. Am, niam, niam. I za chwilę wszystko zjedzone.
Maja ją chciała. Tak dużo jej dam, że nie będzie chciała tego zjeść. Ha! <laughs>
<laughs> Gdzie by ty mi Róża ją tu dałaś? Aż tu mi ta czekolada wyprysnęła. Tu. Na palec? Gdzieś tu jeszcze? Nie. Chyba nie.
Pokaż mi się.
Jestem czekoladowa pani.
Ej!
Pani domu.
Weźmij się swojej kanapki, wiesz? Ja też wezmę.
Ta będzie moja kanapka. Tej czekolady. Róża, to oszalałaś pewnie.
No co? Jakie to słodkie.
No to do zobaczenia. Dawajcie łapki.
Dawajcie słodkie łapki w górę.
Słodkie łapki w górę. Na dole czerwony przycisk subskrybuj, bo jutro już się widzimy na Wigilii. Pa, pa!
Pa, pa!